Hejo, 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 przed Wami Valentin, czyli Niezwykli, część pierwsza. Książeczka jest autorstwa Leny M. Bielskiej i mam ją do recenzji od wydawnictwa Imagine Books z premierą 22 marca 2023. I słuchajcie, no ta okładka daje do myślenia. Powiem Wam, że dosłownie cała historia bardzo mi zaimponowała. Wręcz nie mogłam uwierzyć, jak ktoś tak prawdziwie potrafi opisać tutaj to pożądanie, jakie odczuwał mężczyzna na widok kobiety. Valentin jest bowiem wilkołakiem i na co dzień nie ma problemów z ukryciem tego faktu. Jednak kiedy tylko poznaje Lexi, prowadzi ogromną wewnętrzną walkę, gdyż jego ciało wręcz rwie się do niej niczym magnes. To było naprawdę mega super opisane. I wraz z bratem prowadzi też salon tatuażu i kiedy ona pojawia się tam, wytatuowany jej niby zwyczajny symbol, chciałaby, żeby był taki zwykły, ale on wpada na szaleńczy plan. No, robi z niego taki rozłożysty wzór, przemycając w detalach właśnie swoje imię, gdyż ją wybrał, że będzie tylko jego. No i kiedy podczas pracy ich ciała zaczynają się stykać, niemal sama czułam takie naelektryzowanie, jakby wybuch wulkanu. Naprawdę to tak mega dobrze jest tutaj opisane. Między nimi jest ogromna chemia, lecz ona stara się ją bagatelizować z uwagi na fakt, no bo posiada tego narzeczonego, tak? Więc to nie wypada tak jakby przyciągać się do innego mężczyzny. Czytamy też o tym, jak sama nie rozumie tego, co się z nią dzieje. Nie wie, dlaczego tak reaguje na swojego partnera, a czemu, kiedy idzie do obcego mężczyzny, pociąga ją jak, nie wiem, no po prostu jakby miała motylki w brzuchu, jakieś tam wibracje odczuwa w sobie i nie wie, czemu tak się dzieje, gdyż no, skoro ma tego swojego faceta, to na jego widok powinna to czuć. A tak właśnie nie jest. I ciągle nie rozumie, co tutaj takiego się z jej ciałem odgrywa. My wiemy tylko, że ona jest partnerką Valentina, choć przez jakiś czas tak naprawdę też, no w sumie nie wiemy, kto ją wybrał na to, dlaczego, po co i czemu tak naprawdę jemu się wydaje, że ona jest dla niego. Wiele wątków jest tutaj trzymanych też w tajemnicy, a rozwiązanie pojawi się, jakby to wam powiedzieć, w formie takiego przypadku. Autorka duży nacisk dała tutaj na uczucia, emocjonalnie pokazuje ich też tą wewnętrzną walkę z samym sobą i nigdy nie wyprzedza faktów. Oczywiście oprócz hasła, że ona została wybraną. Ciągle o tym myślimy, dlaczego tak jest. A jedyne, czego mogłam się domyśleć, to tego, że jej narzeczony od początku do końca ukazany był bardziej z tych negatywnych cech i w sumie prędzej czy później mógł albo miał zostać usunięty. W sumie z uwagi na to, kim jest, mógł też prowadzić walkę, ale powiem Wam, że no, dalszych tych szczegółów Wam nie zdradzę.
No, stał na straży prawa, więc tak jakby prawo miał wyboru do tej swojej dziewczyny, do tego, żeby z nią prowadzić życie, ale jak zostanie to w fabule ukazane, to Wam tutaj tak jakby, no nie chcę zdradzać, żeby Wam nie psuć tego smaku. Z pewnością nie jest to opowieść jakby taka prosta i pomimo tematu fantastyki autorka wprowadziła tutaj taką dość naturalną i bardzo, bardzo ludzką postać Lexi. Ona niby jest mądra i bardzo spostrzegawcza, ale jednak w obliczu problemu chwilami robi się taka delikatna, jest mniej stanowcza i tak jakby bardzo dużo wtedy myśli. Nie wie tak naprawdę, jak się zachowywać. Bardziej powiem Wam, że niekiedy nieraz jej myśli, nie wiem, no skupiają się na jej narzeczonym, na tym, co jest dla niego dobre, a tak naprawdę nie myśli o swoich potrzebach, których nawet on nie zaspokaja, też się o tym dowiecie. Spodobało mi się to, że tak naprawdę wiele osób też tkwi w takim związku i wiecie, no nie potrafią nic z tym zrobić, że zaspokajają tylko swojego partnera, myślą tylko o nim, żeby wszystko dla niego było dobrze, to jak mu zrobić obiadek, jak mu się przypodobać. A gdzieś właśnie zanika to, że on też powinien być dla nas dobry, a nie tylko my dla niego. Dlatego ten fakt, ten wątek tutaj w książce bardzo mi się spodobał, gdyż być może też wiele kobiet przejrzy na te oczy i zobaczy, że w naszym życiu, w naszym związku wy też jesteście ważne. Ja jestem ważna i ja też mam prawo czuć się dobrze, a nie tylko osoba, z którą jestem. Wiecie, to właśnie sprawiło, że książka stała się dla mnie taka bardziej wyjątkowa, wartościowa i no na pewno wciągająca. Uwierzcie mi, że autorka potrafi tak władać tym piórem, że tak was zakręci, że nie wiecie kiedy i książka będzie po prostu przeczytana. A historia zapada w pamięci. No i jak widzicie, są to Niezwykli, część pierwsza, więc będzie kontynuacja, oj, której strasznie wypatruję. Naprawdę, ja jestem bardzo ciekawa, czy dalej też się pojawią te takie fajne wewnętrzne uczucia, które są naprawdę tutaj idealnie opisane. Dobra, bo już za bardzo się tu rozkręcę, jeszcze trochę i zdradzę Wam koniec, a nie chcę tego zrobić. Mega książka. Bardzo, bardzo Wam polecam, jeżeli lubicie takie romanse, takie wiecie, te flirty, niekiedy nawet młodzieńcze, no bo nie jest powiedziane, że tutaj od razu było tak ostro. No to książka jest dla Was. Na pewno Wam się spodoba. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa, pa.